Cześć kochani, ja mam na imię Dorota i witam Was gorąco na kanale Avon MakeupTV. Dzisiaj pokażemy Wam, jak poprawnie aplikować szminkę matową, tak żeby wytrwała cały dzień i nie powodowała wysuszania ust. Zapraszamy! Zanim jednak przystąpię do aplikacji, muszę zadbać przede wszystkim o nawilżenie ust, bo to jest podstawa.
Żeby ta pomadka po prostu dobrze wyglądała, żeby nam się ładnie trzymała, żeby się nie kruszyła i żeby po prostu usta wyglądały ładnie. I zawsze co ja robię, to po prostu e, robię peeling.
I to nie musi być jakiś wymyślny peeling y, kupiony właśnie stricte pod kątem ust. To może być y, cukier z miodem, y, cukier wymieszany nawet z, ze zwykłą wazeliną czy, y, czy jakimś takim kremikiem właśnie y, do ust,
Oczywiście można też zasięgnąć innych trików i haków. E, można sięgnąć po koreańską maseczkę, która w płachcie nam pięknie przez kilka minut będzie odżywiała nasze usta. A jeszcze zanim sięgnę po moją matową szminkę, to użyję jednego tutaj z olejków do ust.
który jest naszym hitem i wiecie dobrze, że wszystkie cztery uwielbiamy ten olejek.
Dodatkowo nam nawilży usta i po prostu przygotuje pod matową pomadkę.
Jest to olejek Avon True. I rozprowadzę dosłownie nawet na palcu, tak delikatnie rozprowadzę i wklepię, żeby te usta były nawilżone przez cały dzień, bo o to nam przecież chodzi.
Ja ten olejek e, także stosuję na noc. Mm, nie tylko przed aplikacją pomadki, ale też po prostu lubię sobie go wieczorem nałożyć i potem rano mam nawilżone, niespierzchnięte usta. Także bardzo często tak robię, że po prostu wieczorem jeszcze go sobie dodatkowo aplikuję.
Następnym krokiem, bardzo ważnym oczywiście przy aplikacji szminki, jest wybór jej odcienia. Mam ze sobą dzisiaj sześć odcieni szminki matowej True Color z nowej serii Nude. Jeśli macie problem z dobraniem pomadki, to w najnowszym katalogu mamy taką ściągę. Możecie sobie dobrać szminkę w zależności, czy macie typ urody chłodny, ciepły czy neutralny. Mój wybór padł na taki właśnie neutralny odcień szminki, który będzie pasował zarówno i do ciepłego, i do chłodnego typu urody i jest to kolor Nude Sweet.
I mnie dzisiaj tak kusi ten oto odcień i zwie się on nie inaczej jak Divine Twig. Jest to odcień, który wpada delikatnie i w róż, i w brąz, coś co lubię.
Ja sobie wybrałam odcień French Toast. To jest taki nudziak wpadający w brąz. Uwielbiam brązy, uważam, że fajnie wyglądają z moim odcieniem włosów. Dlatego e, też często bardzo sięgam po takie kolory.
Pamiętajcie, żeby nie nakładać jakiejś szaleńczej ilości warstw. Wystarczy jedna, dwie dobrze zaaplikowane warstwy i będzie rewelacyjnie. Przechodzę więc do aplikacji. Nałożę sobie szminkę bezpośrednio na usta. Jeżeli natomiast będę miała potrzebę gdzieś dojechania precyzyjnie do brzegów ust, użyję sobie precyzyjnego pędzelka.
Jest to matowa szminka, a nie zostawia takiego ściągnięcia ust, usta zostają nawilżone. E, także nie musimy się bać, że nam powchodzi gdzieś tutaj w zmarszczki w usta i po prostu będzie się kruszyć nieładnie. Więc myślę, że to jest e, bardzo ciekawe jak na matową szminkę.
Szminka dużo łatwiej, dużo bardziej tak płynnie się rozprowadza, kiedy naj-, mamy najpierw nałożony jakiś olejek czy balsam na ustach. Szminka ma taką bardzo fajną, delikatną, jedwabistą, wręcz bym powiedziała, konsystencję. Mimo że to jest szminka matowa, to nie ma takiego poczucia suchości, nie ma takiego poczucia typowego matu. Tylko jest efekt wizualnie matowy, ale jednak uczucie jest dosyć takich nawilżonych ust.
I po zaaplikowaniu szminki biorę sobie chusteczkę i będę odbijać nadmiar szminki.
Jak widzicie, mimo że warstwa nie była gruba, to jednak coś tu zostało. I nie muszę się absolutnie przejmować, że sobie ją zetrę, bo ona jest naprawdę dobrze kryjąca. Ten pigment i ta warstwa, która miała zostać, już została, leży na ustach i tylko nadmiar sobie odciskam.
Do uzyskania jak najbardziej naturalnego efektu ja lubię sobie jeszcze tak delikatnie tutaj rozprowadzić wszystko palcem, wklepać, żeby wszystko prezentowało się tak.
Tak nałożona szminka wytrzyma nawet do dwunastu godzin na naszych ustach, natomiast zdarzają się sytuacje, że jemy coś, wytrzemy sobie usta i normalnie, mechanicznie może nam troszeczkę tej szminki z ust ubyć. W takiej sytuacji dobrze mieć ją po prostu ze sobą i zaaplikować ponownie. Przy takiej formule mamy ten plus, że możemy to zrobić w każdej chwili bez ryzyka, że warstwa będzie za duża, za gruba i że po prostu będzie się kruszyć.
I tak jak widzicie i zauważyliście, mam aparat na zębach i słyszałam wiele takich mitów, e, że jak się ma aparat, to nie powinno się nosić pomadki, bo i szminki tak, bo zostaje ona na ustach, e, gdzieś tam może wejść nam w zęby i nieładnie wyglądać. Ja totalnie obalam ten mit, ja noszę szminki i pomadki codziennie, nic mi nie zostaje na zębach. Także tak jak mówię, aparat na pewno nie wyklucza aplikowania szminki na usta. Ja noszę szminki codziennie, także Nie bójcie się.
Dziękuję Wam bardzo gorąco za oglądanie dzisiejszego odcinka i zapraszam Was oczywiście do obejrzenia poprzedniego, w którym robiłyśmy naturalne smoky eye. Zaglądajcie również na I G T V Avon Polska, bo tam zawsze backstage z naszych odcinków. Do zobaczenia!